O początkach eksploatacji mówiłam też w, Podkowi- w Podkowińskim o tym, że te prywatne kamieniołomy zostały przejęte przez państwo. I na ten moment jesteśmy przy zakładzie obróbczym, który należał do rodziny Piklów. Drodzy Państwo, zakład ten powstał przed... A, uwaga, samochód jedzie. Kontynuujemy. Więc, drodzy Państwo, widzimy ruiny zakładu obróbczego i jeśli Państwo przyjrzycie się murom, zauważycie, że ta dolna część jest częścią zbudowaną z piaskowca. I to jest ta najstarsza część wybudowana przed pierwszą wojną światową. Część, która, którą wybudował e, e, protoplasta <laughs> kamieniarzy, e, górników rodziny Piklów. E, natomiast ta górna część jest częścią z cegły. I to jest taki swoisty zapis tych właśnie przemian, o których mówiłam. To znaczy, te prywatne interesy zostały przejęte przez państwo. Ten zakład, jak wiele innych, zostało przejętych właśnie przez państwo i te cegły to po prostu rozbudowa. <laughs> Więc w tym miejscu produkowano osełki, produkowano także kamienie młyńskie. Gdybyśmy zapuścili się tam w głąb, zobaczylibyśmy jeszcze odpady w sensie niewykorzystanych, źle obrobionych właśnie osełek. Osełek, czyli kamieni do ostrzenia noży na przykład. Wewnątrz znajdują się także pozostałości po trakach, bo wiemy, że wiemy, że wydobywało się bloki, prawda, czyli ogromne głazy, które należało później przygotować do kolejnych etapów obróbki. Należało je pociąć. I teraz, żeby pociąć taki blok, potrzebowaliśmy traków, czyli takich maszyn, wbrew pozorom wcale nie tak skomplikowanych, które napędzane były kołem zamachowym, przeprowadzonym, który przeprowadzał taką jedną wielką szynę do drugiego pomieszczenia i który, która poruszała takim <clears throat> ostrzem, oczywiście z żelaza, <laughs> które było oblewane wodą i w ten sposób, poruszając się w przód, w tył, przycinano właśnie ten blok kamienny do takich olbrzymich plastrów. Przejdziemy sobie teraz dalej po to, aby przyjrzeć się bliżej historii tego miejsca.